Czy zastanawiałeś się kiedyś, kto każdego ranka wypieka twój ulubiony chleb? Kto dba o to, byś w drodze do pracy kupił swoją ulubioną jagodziankę? Kto dba o twoją nienaganną fryzurę czy sprawny samochód? To właśnie my dbamy o ciebie każdego dnia. Jesteśmy rzemieślnikami, a to, co robimy, napawa nas dumą. Nie szukamy sensu życia, tworzymy go. Od siedemdziesięciu lat, dzień po dniu, dbamy o dobro nas wszystkich, szkoląc i kształtując charakter kolejnych pokoleń młodych rzemieślników. Dla nas, dla innych, dla wszystkich. Jesteśmy dumni z bycia razem.